Stoimy w samym centrum Torunia, przed kamienicą, w której prawie całe dorosłe życie mieszkał słynny rabin Kaliszer. Jesteśmy 20 metrów od najsłynniejszego torunianina, Kopernika. Dwie niezwykle istotne postaci w historii tego miasta, natomiast o ile o Koperniku wszyscy wiedzą i pamiętają, to Kaliszer jest człowiekiem zapomnianym. Mimo tego, że należy do tych ludzi, którzy tu, na terenach współczesnej Polski, otwierali wrota do Izraela. Tworzył ideę, na której kolejne pokolenia syjonistów budowały marzenie o stworzeniu państwa żydowskiego w ówczesnej Palestynie.
My jesteśmy w miejscu, centralnym miejscu Torunia, gdzie była ulica, dzisiaj szeroka, przedtem Breite Straße, a jeszcze przedtem Friedrich-Wilhelm-Straße.
Opowiada Anna Bieniaszewska, która przez lata pracowała w miejskim archiwum i do dziś zajmuje się upamiętnieniem dziedzictwa rabina Kaliszera.
I tutaj mieściły się kamienice elity toruńskiej. To były najbogatsze przy pomniku. W 1853 stanął Kopernik i tutaj mieszkał rabin Kaliszer z 14 dzieci i żoną Jette. Przyjechali z rodziną z Leszna. Pochodził z rodziny o dużych tradycjach rabinicznych. Był synem rabina i był wnukiem rabina i ożenił się z Jette, to była Jette Henriette, w zaborze rosyjskim, w Nieszawie, była córką bardzo bogatego kupca zbożowego. Wszyscy byli członkami tam Kahału i Hewry Kadiszy. Bardzo też taka tradycyjna rodzina o tradycjach talmudycznych. Tu kupili ten dom, mieli razem 14 dzieci. Sprowadził się tu ze swoim bratem Mosesem. Ten Moses miał 11 dzieci, więc było gdzie mieszkać tutaj. Niemal 50 lat był tutaj rabinem bez brania pieniędzy. Uważał, że za komentarze do Talmudu, tudzież za sprawowanie funkcji rabina nie bierze się pieniędzy. Zdecydowanie był przeciwny, mimo wszelkich zaproszeń do innych miast, na odpłatne sprawowanie rabina, co przynosiła duże zyski, bo w każdym budżecie Kahału pensja rabina jest najwyższa ze wszystkich innych pracowników gminy. I stąd pytanie, z czego się utrzymywał, skoro nie brał pieniążków za swoją robotę, a drukował I wydawał książki, które właściwie rozdawał i za swoje pieniądze. Oprócz niego to jego synowie, zwłaszcza Louis, posiadali tu na Starówce swoje domy. Dobrze prosperowali, prowadząc różne składy. Jeden był agent nieruchomości, drugi był kupcem, trzeci miał trafika, sprzedaż wyrobów tytoniowych, a on utrzymywał się głównie z pieniędzy, które uzyskał po rodzicach, jeszcze z Leszna, i dużą kwotę jako posag, który wniosła Gitel, czyli Jette, żona od bardzo bogatego, najbardziej zamożnego kupca nieszawskiego, bo prowadził na dużą skalę kupiectwo zbożowe. Nie zapomnijmy, że w 1808 roku, kiedy się sprowadził z Leszna jako mały chłopiec z rodzicami, to był okres Księstwa Warszawskiego, prowadzone wojny Napoleona i wielu Żydów też się finansowo wzbogaciło na dostawach dla wojska. Toruń był miastem średniej wielkości. Wszedł do zaboru pruskiego w 1793 roku. Społeczność izraelicka nigdy nie była w naszym mieście duża. Nigdy nie przekraczali 5-7% Żydzi u nas. W 1808 roku było w Toruniu 113 Żydów. Najbardziej dotkliwa była ta izolacja Żydów wynikająca z niechętnej postawy władz. Losy Izraelitów w XIX wieku były dramatyczne, ponieważ władze zaborcze stawiały głównie asymilację jako wymóg lub warunek dopuszczenia Żydów do praw obywatelskich. Był całkowity zakaz używania języka hebrajskiego, bo Prusacy popierali wyłącznie jidysz, zwany żargonem.
Rabin Cwi Hirsch Kaliszer był z rodziny polskich Żydów.
Mówi Philip Steele, niezależny badacz zajmujący się historią syjonizmu.
Pochodzenie tej rodziny jest oczywiście w Kaliszu, stąd akurat to nazwisko. Zresztą w materiałach znajdujących się w archiwum miejskim tu w Toruniu nieraz on występuje jako Kaliski, a nie jako Kaliszer. Rodzina rabina natomiast mieszkała w Lesznie, także w Wielkopolsce. I tam mały Cewi właśnie zaczął swoją edukację. W Lesznie studiował pod rabinem Lorbeerbaum. Później studiował u jeszcze większego rabina, znanego w całej Europie zresztą, u Akiwy Eger. Rabin Eger był naczelnym rabinem wielkopolskim.
Jeśli chodzi o polskość rodziny rabina Kaliszera, to profesor Jody Miles jest największym autorytetem. To jest profesor w Kalifornii właśnie i ona podkreśla, że Kaliszer urodził się i wychował się, studiował w kulturze polsko-żydowskiej. Instytut Historii Żydowskiej YIVO, który miał swoją siedzibę dawniej w Wilnie, teraz jest w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku, to YIVO też podkreśla, że Kaliszer był polskim Żydem. Gazeta Lwowska też w artykule o pogrzebie rabina w 1874 podkreślał, że to jeden z naszych właśnie, że rabin był polskim Żydem. Podkreślam tą polskość, ponieważ bardzo często w polskojęzycznych materiałach czytamy, że on był niemieckim Żydem.
Jako znawca Talmudu i teologii był zdecydowanym, konsekwentnym, stał na stanowisku podporządkowania rozumu wierze. Krytykował bardzo Żydów za brak narodowych aspiracji w sytuacji, gdy większość narodów europejskich głosiła narodowe i narodowo-wyzwoleńcze hasła. I trzeba wspomnieć, że w 1860 roku to właśnie z inicjatywy Kaliszera odbył się w Toruniu pierwszy kongres żydowskich działaczy i rabinów, na którym podjęto decyzję o powołaniu organizacji Hibat Sion, Miłośnicy Syjonu. W tym samym roku pojechał, bo bardzo dużo podróżował, bardzo dużo, pojechał do Berlina i założył tam pierwsze stowarzyszenie syjonistyczne, Centralny Komitet dla Żydowskiej Kolonizacji Palestyny. I skupił wokół siebie grupę znanych, ważnych, ortodoksyjnych rabinów i działaczy. Oni to właśnie sformułowali podstawy religijnego sionizmu. Szczególne znaczenie ma właśnie wydany w Ełku w 1862 po hebrajsku i 3 lata później w Toruniu w języku niemieckim traktat Derishat Sion. On to właśnie naszemu toruńskiemu rabinowi przyniósł międzynarodowy rozgłos i służył jako główna idea powrotu do Izraela. Zawarta w tym traktacie koncepcja kolonizacji Palestyny i utworzenia żydowskiego państwa wskazywała, że obiecane przez prorocze księgi ocalenie Żydów może mieć miejsce wyłącznie na drodze narodowej zaradności. Kaliszer uważa, że naród żydowski został zobligowany przez Boga do szukania Syjonu. Poszukiwania rozpoczął w 1836 roku, bo on wówczas już zwrócił się do bankiera Rothschilda z planem wykupu ziemi w Palestynie, gdzie mieli się później osiedlać emigranci żydowscy.
Z rabinem Eliahu Gutmacherem, którego poznał, jak był w Jesziwie jeszcze w Lesznie, podpisali apel, który wzywał do organizowania żydowskiej kolonii w ziemi Izraela. Kaliszer chciał, aby zyski z uprawy ziemi na skolonizowanych terenach mogły wesprzeć budżet organizacji syjonistycznych. W 1870 roku pod Jafą powstała kolonia żydowska Mikweh Izrael, otwarto szkołę rolniczą dla młodych pionierów. Nie udało się naszemu Kaliszerowi jednak tam osiedlić. To było w 4 równe lata przed jego śmiercią. Był już schorowany, stary. Dopiero jego syn spełnił marzenia ojca i właśnie z inicjatywy syna zakupiono ziemię w okolicach grobu Racheli, gdzie osiedlali się koloniści żydowscy. Muszę przy tym zaznaczyć, że idea zorganizowania akcji osiedleńczej Żydów w ówczesnej Palestynie została publicznie wyrażona na 24 lata przed narodzinami Teodora Herzla, uważanego za twórcę i ideologa nowoczesnego sionizmu.
Rabin Cwi Hirsch Kaliszer jest założycielem całego ruchu sionizmu religijnego. Jego prace stanowią fundamenty całego nurtu aż do dzisiaj. To jest jeden z głównych nurtów, które doprowadziły właśnie do powstania Jeszuwa, czyli wspólnoty żydowskiej w okresie przedpaństwowym oraz do nowoczesnego, współczesnego państwa żydowskiego. Kaliszer był w stanie połączyć przecież ortodoksyjny judaizm ze swoją mesjańską nadzieją. To było dla niego jeszcze łatwiej, skoro żył w bardzo obiecujących czasach. I to jest sprawa dość typowa dla historii żydowskiej. Gdy są te pozytywne, obiecujące czasy, to wtedy ta nadzieja jest bardziej żywa. I za życia Kaliszera właśnie dochodziło do emancypacji Żydów w Europie. Jedno imperium po drugim, jeden kraj w Europie po drugim, jednak zagwarantowało Żydom cały wachlarz praw obywatelskich. Więc ten fakt sam w sobie przemawiał mocno do Kaliszera, że to jest już nowa, nowa era, mesjańska właśnie era. Kaliszer widział w potędze poszczególnych Żydów w Europie też znaki. To dotyczy na przykład rodziny Rothschildów. Kaliszer porównywał Rothschildów do postaci biblijnych, które uzyskały moc, posłuch u nieżydowskich władców. A więc chodzi o Mordechaja w księdze Estery, prawda, wobec króla perskiego Cyrusa, prawda.
Rabin Kaliszer też widział, że nastąpi taki moment, analogicznie jak w księgach Ezdrasz i Nehemiasz, że już niedługo nastąpi taki moment, gdy analogicznie jak w przypadku Ezdrasza i Nehemiasza trzeba będzie ustanowić na nowo kult świątynny, ustanowić na nowo judaizm po niewoli babilońskiej. Kariera Ezdrasza stanowiła dla Kaliszera właśnie wzór. On zaczął gorączkowo pisać o tym, jak na nowo otworzyć te zaginione w sumie rytuały prowadzone w starej świątyni w Jerozolimie. Więc z powodu nadziei Kaliszer ukuł swój plan, swój projekt o powrót Żydów do Palestyny. Pośród znaków, które Kaliszer interpretował jako zapowiadające nadejście Mesjasza, to wsparcie chrześcijan dla idei sionistycznej. On wiedział, że establishment brytyjski już w latach 30. XIX wieku zaczął patrzeć właśnie na Lewant, już w rękach Mehmet Ali, paszy z Egiptu, z myślą o tym, że ewentualnie można tutaj utworzyć państwo żydowskie. Kaliszer bardzo, bardzo pilnie śledził różnych chrześcijan, zwłaszcza chrześcijan ewangelikalnych, którzy publicznie właśnie występowali w tej sprawie. Na przykład znamy Henryka Dunanta przede wszystkim jako założyciela Czerwonego Krzyża, ale Henryk Dunant był także gorliwym sionistą chrześcijańskim, był kalwinistą akurat z Genewy. Kaliszer pisał o nim, prawda, bardzo pozytywnie, chwaląc go za swoją postawę i łącząc jego działalność z działalnością przeróżnych innych chrześcijan, też władcami chrześcijańskimi, którzy mówili otwarcie o tym, że ewentualnie, jak nadejdzie odpowiedni moment, są za tym, by otworzyć państwo żydowskie w Palestynie.
Na ulicy Szczytnej w Toruniu, w odległości 70 metrów od domu, w którym mieszkał rabin Kaliszer, jest miejsce po wyrwie. Widać w architekturze dziurę. Wszędzie starych kamieniczek, kamienica nowa, ewidentnie powojenna. Tutaj stała synagoga, którą już w 1939 roku Niemcy zburzyli. Tutaj właśnie pracował, nauczał rabin Kaliszer. Miejsce to upamiętnia tablica przypominająca, że stała tutaj synagoga, natomiast tablica wmurowana jest w fasadę baru Małgosia, nad którym znajdują się mieszkania, kancelaria notarialna, tkanka żywego miasta, które w niewielkim stopniu pamięta o rabinie Kaliszerze.
Choć rabin Kaliszer żył sobie w małym prowincjalnym miasteczku, bo takim był Toruń wtedy. Gdy Kaliszer wprowadził się do Torunia, było maksymalnie 15-20 tysięcy ludzi. A gdy zmarł, można szacować, że było tutaj w Toruniu ze 40 tysięcy. On wcale nie był prowincjonalnym marzycielem nieznanym. Kaliszer był znany wzdłuż i wszerz Europy. Korespondował z Amschelem Rothschildem, jak wspomniałem, pisał też do Mojżesza Montefiore w Anglii, do tego patrona wspólnoty żydowskiej w Anglii oraz w Jerozolimie. Kaliszer także był znany pośród przodujących Żydów w Europie. Na przykład rabin Alkalaj z Serbii obronił właśnie Kaliszera przed tymi, którzy chcieli zasugerować, że jego nauka nie jest do końca ortodoksyjna. Alkalaj, chcę podkreślić, był kimś arcyważnym w życiu Theodora Herzla. To znaczy biografowie Herzla bardzo często podkreślają wiarę jego dziadka, prawda? Dziadek Theodora Herzl był zwolennikiem nauki Alkalajego odnośnie sionizmu właśnie, potrzeby powrotu do Palestyny i utworzenia tam państwa żydowskiego. Praca Kaliszera także była zanotowana przez Leona Pinskera. To jest przecież przewodniczący ruchu Chofefe Sion, to jest pierwszy ruch sionistyczny. Otóż na początku lat 60. Pinsker, pisząc dla pisma Sion, zanotował działalność związku, to się nazywa plus minus Związku na rzecz kolonizacji Palestyny. Mojżesz Hesch, przyjaciel Karola Marksa, a więc Żyd socjalista, cytował książkę Derishat Sion, dłuższy ustęp na 3 strony ostatecznie w swojej znanej pracy Rzym i Jerozolima. Więc miał szerokie kontakty w wielu krajach Europy, był komentowany także w Jerozolimie pośród Żydów Jeszuwa. Od mniej więcej 60 roku XIX wieku Kaliszer zmienił swoją taktykę, jakby chciał dotrzeć do szerszych grup żydowskich, więc zaczął pisać w nowych czasopismach newsowych w języku hebrajskim. Przede wszystkim współpracował z pismem Hamagid z Ełku. Dawid Gordon był redaktorem naczelnym tego pisma, które powstało właśnie w Ełku. Tam też było wydawnictwo hebrajskie, akurat to, które wydało arcydzieło Kaliszera, Derishat Sion.
Kaliszer oprócz hebrajskiego na pewno znał niemiecki. Pisał właściwie po hebrajsku, ale można przypuszczać z dużym prawdopodobieństwem, że był poliglotą, bo był tak zdolny, oczytany, mądry. Ale on był tradycjonalistą, był konsekwentny po prostu w tym talmudyzmie i w jego naukach.
Pośród konkretnych takich osiągnięć czy sukcesów Kaliszera jest wyższa uczelnia rolnicza, którą założył tuż pod Jafą w 1870 roku, czyli 4 lata przed swoją śmiercią. Tutaj jest taki piękny związek znowuż z Herzlem. Otóż Herzl w 1898 roku był po raz pierwszy i jedyny akurat w Palestynie. Spotkał się akurat tam, w Mikwe Israel, tak się nazywa ta szkoła rolnicza. I tam akurat spotkał się z niemieckim cesarzem Wilhelmem II. Wilhelm II zasugerował w swojej korespondencji przedtem z Herzlem, że jest za tą ideą, by utworzyć państwo żydowskie. Więc znowuż mamy związek między Kaliszerem a Herzlem w przypadku tegoż spotkania w Mikwe Israel.
W 1868 roku zebrał 60-osobową grupę członków KHU, zaprotestował zdecydowanie przeciwko sprowadzenia do Torunia na urząd rabina pochodzącego z Austrii doktora Jakoba Oppenheima. Notabene tenże Jakob wygłosił przepiękną laudację i może mowę pożegnalną na jego pogrzebie. Prasa toruńska, relacjonując uroczystości pogrzebowe, podkreślała, to jest niemiecka gazeta toruńska, Thorner Zeitung. Zmarły był nie tylko autorem dzieł religijno-filozoficznych, ale również niekwestionowanym mistrzem, charyzmatycznym autorytetem wśród toruńskiej diaspory. W pogrzebie rabina uczestniczyła również społeczność chrześcijańska miasta. To był ewenement. Musiał się cieszyć tak wielkim autorytetem, tak jest cytat z prasy, licznie zgromadzoni chrześcijanie płakali i wyglądało to bardzo, bardzo uroczyście, imponująco. Chrześcijanie odprowadzali w ostatnią podróż wielkiego żydowskiego rabina. Cóż my byliśmy za ośrodkiem, gdyby nie Kaliszer, o Toruniu nikt by nie słyszał, taka jest prawda.
Jestem w bardzo smutnym miejscu, które podsumowuje zapomnianą historię rabina Kaliszera w Toruniu.
Niewielkie wzgórze, na którym do 1975 roku znajdował się cmentarz żydowski. Tutaj rabina Kaliszera pochowano. W tej chwili jest to nieduży park porośnięty trawą. Na środku znajduje się kamień z tablicą upamiętniającą rabina Kaliszera i żydowskich mieszkańców Torunia, którzy na przestrzeni wieków byli tutaj grzebani, z prośbą o uszanowanie ich pamięci. O ile sam cmentarz został zlikwidowany w 1975 roku, to macewy rabina Kaliszera wtedy już tutaj nie było. Ona w niewyjaśnionych okolicznościach zniknęła po roku 1960. Natomiast dosyć depresyjny obraz dopełnia pień lipy rabina Kaliszera, obcięty po tym, jak drzewo trafił piorun. Człowiek, który żył, tworzył w Toruniu, położył podwaliny pod ideę, na której z czasem zbudowano dzisiejsze państwo Izrael, został pochowany gdzieś tutaj. Jest symboliczna tablica, ale niewiele więcej. W takim miejscu aż by się prosiło o tłumy odwiedzających, o pamięć, o wspomnienie o człowieku, który był jednym z tych, którzy na ziemiach dzisiejszej Polski otwierali wrota do Syjonu, wrota do dzisiejszego Izraela. To miejsce ma też wymiar nieco surrealistyczny, bo długi bok parku, który niegdyś był cmentarzem żydowskim, zamyka czteropiętrowy blok mieszkalny. Balkony wychodzą na dawniejszy cmentarz. Życie tutaj toczy się normalnie, toczy się dalej. Trzeba powiesić pranie.
Podcast Kolegium Europy Wschodniej imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego w ramach projektu sfinansowanego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej. Opowiadał Jarosław Kociszewski. Nagrania John Beecham i Bartosz Panek. Realizacja Free Range Productions.